Siema, siema, z tej strony ja, Potterhead. I dzisiaj mamy opening, ale nie opening jednego Lola z serii Boys. No. Jestem ciekawa, co nam się dropnie XD. Co nam się trafi. No. Jak będzie odrywanie warstw z naszej kuli, to będzie cięcie i Wam pokażę, jakie będą akcesoria, te rebusy i naklejki, więc no, zaczynamy. O, nasz rebus jest właśnie taki. Możecie sobie przeczytać. Załapie, nie załapie mi do kamery. A to trudno. Tu naklejki są chyba takie jak zawsze. No. Trzecia warstwa teraz będzie. Czarna kula i pierwsza saszetka. Tu powinna być chyba butelka, więc otworzę, zobaczymy, co to jest i jak wygląda. Dobrze, taka fajna butelka. Super fajna, mega butelka. No, więc tak fajnie. Dobrze, kolejna saszetka. Zobaczmy, co tam jest. Słuchajcie, to są takie mega fajne budki. Tyle, że one są strasznie małe. Zobaczcie, jak na mojej ręce. No, odłożymy sobie je. No teraz kolejna dosyć duża saszetka. Zobaczcie, jakie mamy super ubranka. Ja już chyba wiem, kogo mam, bo na etykiecie właśnie był... O, taki ziomek był na etykiecie. Ja mam takie same ubrania. No, spodnie takie same i bluzka taka sama. Już wiem, kogo mam. Dobrze, już odpakowałam kulę. I on ma normalnie zarąbiste okulary. I zobaczmy, jak wygląda jako golas. Patrzcie, co on tutaj ma. Musimy go ubrać, bo jest goły. Dobra, tak się prezentuje w ubraniach. Teraz idziemy zobaczyć, co robi. Ale go rozbierzemy. Słuchajcie, coś mi się zepsuło i mi się jakby skończyło nagrywanie, więc teraz dostaniecie drugą część, czyli co robi. Dobrze, jesteśmy już w łazience i będziemy sprawdzali, co robi nasz LOL XD. No, naleję trochę wody mu. Nalałem mu trochę wody i możemy sprawdzić, co robi. O, to zobaczmy. Pluje.
Pluje. On pluje. Więc no, to by było na tyle. Pa!